Gdzieś bardzo, bardzo daleko wędrował ktoś, na kogo czeka każde dziecko. Kto to taki? Tak, tak, to Święty Mikołaj. Adusiu, ależ tu widoki. Witam cię i wracam już do domu coś ugotować. A to mój pomocnik, Pan Kracy. Do nogi pankacy, choć przyjacielu, bo jestem bardzo głodny. A dusiu, zaraz coś upichcimy. Masełko. Co my to jeszcze mamy? Hmm. Ach, ty, Elfie łaką, a, a co to? A nowy numer wieści Mikołajowych. Dusiu? O, a co to? Cały artykuł o tobie w naszej gazecie, a twoje zdjęcie na pierwszej stronie niesamowite. Zobaczmy, co o tobie piszą. Ach, tak. Wiem, że mieszkasz z mamą. A tutaj twoje zdjęcie. To chyba jakieś zawody sportowe. Napisali też, że podobno czasami. nie sprzątasz zabawek. Czy to prawda? Poprawisz się? Na pewno. A ja skończę gotowanie. Włączę moją muzyczkę. I do roboty. Patrz no, przyjaciele jak to się robi. <grymiania> <grymiania> Trochę przyprawimy. Elfy to lubią? Kto jest mistrzem? <grymiania> A gwiazdeczki, takie gwiazdeczki są najlepsze. No to do piekarnika. Sprawdzę tylko co jeszcze napisali w wieściach mikołajowych. No, może coś o no? Zobaczmy. O, są i zwycięzcy konkursu na najbardziej kochających Ciebie bliskich. Poznajesz mamusia oraz grupa przedszkolna. Och, jak oni Cię kochają. Pamiętaj, aby po filmie ich przytulić i powiedzieć, że też ich bardzo kochasz. Dobrze, chodźmy już do salonu zobaczyć, co mamy w mojej księdze na twój temat. Wezmę tylko moje kakałko i idziemy. Zaraz, zaraz. Gdzieś tu była księga o naszym gościu. Gdzie? O! Czy to właśnie tego szukam? Zobaczmy. O! Przecież to są zdjęcia z mojego dzieciństwa. <laughs> Ale o tym może innym razem. Adusiu, zaraz coś na to poradzimy. To moja biblioteka. Tu każdy ma swoją księgę. Zobaczmy Twoją. Zerknijmy, co my tu o tobie mamy. Adusiu, masz już pięć lat. Podobno bardzo lubisz chodzić na basen. Chciałbym Cię pochwalić za to, że pięknie rysujesz. Wiem też, że masz w domu pieska. Widzę jeszcze takie specjalne zalecenie dla Ciebie. Bądź zawsze wesoła i uśmiechnięta. Dobrze, a teraz zobaczmy, czy jesteś na mojej liście grzecznych dzieci. Brawo, jest twoje zdjęcie, co znaczy, że jesteś na liście grzecznych dzieci. Bardzo się cieszę i gratuluję. O, to twój list do mnie. Postaramy się coś z tym zrobić. Na pewno się ucieszysz. Zobaczmy, co tam jeszcze w księdze mamy napis. O, oh, a co to za tym, ha? Hmm, czyżby to były moje pierniczki? Stracone, zobaczmy. To się porobiło. Nie wiem, co z będzie. Chyba jednak kiepski ze mnie kucharz. Może zrobię to, co potrafię najlepiej. Zacznę rozłożyć prezenty. Tak. Dobrze, czas ruszać! O, kochane elwy! na podróż? A, idealnie. A teraz uruchomimy moje sanie. Aha. No dobrze. To już najwyższy czas na podróż dookoła świata. Prezenty zapakowane, tylko przydałby się jeszcze jakiś prowiant. Kochane elfy, dusiu? Nie widzieliście może gdzieś mojego słoja z ciastyczkami? Ach, no tak, coś widziałem, jak znikały ze stolika. Dobrze, sprawdzę jeszcze tylko, gdzie mam lecieć z prezentami. Hmm, zaraz, zaraz. O, to tutaj mieszkasz, prawda? Teraz to już na pewno do ciebie trafię. Ruszajmy! Cała naprzód, A Adusiu, zaraz, zaraz, czy ja wszystko wziąłem? O, zapomniałem o twoim prezencie. Spokojnie, coś na to poradzimy. Mam na to sposób. O, proszę, proszę. Wszystkie brakujące prezenty do mnie. Szybko. szybko. Ach, chyba Nie dobrze prezenty spakowane, ale coś bym a? o, a co to? Pasażer na kapę to jestem uratowany. We? Aha, pa, pa. This is the season to be jolly. pa! La, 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 la.